No jeżeli się ktoś urodził na kresach, na takich pagórkach, czy w ogóle pod tym niebem kresowym, to jest niemożliwe, żeby tam nie tkać. Tam są same, pejzaż to są same gotowe projekty do tkania. Są same wyjść i z każdej strony masz, do końca życia nie zdążysz. Urodziłam się w 1957 roku i prawie całe moje życie, oprócz 10 lat spędzonych w Sudetach, związane jest z Nieledwią. Oczywiście to moje miejsce uznaję za najpiękniejsze w całym świecie. I z kolei, mówiąc o Nieledwi, obejmuję również całą Hrubieszowszczyznę jako moją małą ojczyznę. Ponieważ ludzie stąd i całe otoczenie przyrody składają się na to, kim ja jestem. I począwszy od moich córek Emilii i Elżbiety, przez rodzeństwo, całą moją rodzinę z całym bogatym doświadczeniem, czerpię z tych źródeł, czerpię pomysły, siły i to są źródła, na których się opieram. W życiu codziennym, takim bieżącym, nie zdajemy sobie sprawy, z ilu cząstek wziętych od innych ludzi sami się składamy. Bo jak się tak zastanowić, wszystko, począwszy od pejzaż, otoczenie zawdzięczamy Panu Bogu, ale umiejętność malowania, przeżywania, kontaktów, wszystko to mamy od kogoś i nie można określić, że sami do czegoś doszliśmy. To jest taka refleksja przy okazji, że tutaj jest, muszę sama mówić o sobie. Ponadto całość życia traktuję jako ogromny dar od Boga, tego, który jest pierwszy twórcą i tego, który nas otoczył taką ilością piękna, która jest nie do strawienia do końca życia. W tej chwili to zdjęcia dobrze pokazują. Ja próbuję przez tkaniny jakoś wyrazić zachwyt, przeżywanie przyrody, ale to jest nie do ogarnięcia. Tkanina wykonana ręcznie, czy to gobelin, czy kilim, to są takie dwie ważne, dwie warstwy, czyli osnowa i wątek, złączone ze sobą żmudną pracą. Te dwa słowa, osnowa i wątek, są to słowa, które znalazły się na stałe w literaturze i filozofii. Często mówimy, że na osnowie życia pleciemy zdarzeniami, właśnie wątek to są zdarzenia życiowe.
Gobelinowe i kilimowe światy mają swój niepowtarzalny urok. Jest to pewnie za sprawą faktury ziarna włóknistego. I to pewnie ma jakieś znaczenie w tym, jakie kilimy robią wrażenie w domu, czy gdziekolwiek są prezentowane. Oprócz tego należałoby powiedzieć to, co już dawno powiedzieli Paweł i Szczepan Gajewscy, zakładając w okresie międzywojennym nasze szkółki tkackie, że całe bogactwo przyrodnicze tutaj naszych terenów pozwala zyskiwać wszystkie surowce do tkania. Czyli można sadzić len, zyskując włókno, hodować owce na wełnę, z roślin możemy uzyskać wszystkie kolory farb do malowania wełny, a ludzie żyjący pośród naszego pejzażu mają na pewno zmysł twórczy. I wychodząc od tej myśli ostatniej, jeszcze mam takie jedno niespełnione marzenie, aby w naszym regionie może powstała albo gmina, albo wioska tematyczna nastawiona tylko na tkactwo. Czyli żeby uprawiać len, hodować owce i z tych surowców również tkać nasze tkaniny. Tyle. Dziękuję.